Dziś jesteśmy w Lipsku, ale nie podążymy szlakiem Jana Sebastiana Bacha.
Nie odwiedzimy też okolicznego Halle, poszukując miejsc związanych z Jerzym Fryderykiem Händlem.
A partnerem dzisiejszego odcinka jest województwo podlaskie. Dziś jesteśmy w Krakowie, Rzeszowie, Szczecinku, Krotoszynie, Krynicy Połańskiej, Hrubieszowie, Białymstoku, Warszawie.
Toruniu, Wrocławiu, Białymstoku, Oświęcimiu, Radomiu, Włocławku, Otmuchowie, Elblągu, Międzyzdrojach, Chełmnie, Augustowie. Podcast pełen treści, słuchaj do ostatniej sekundy.
Artur Dobiegała, Podcast Miastowy.
Paweł Kamiński. To nie jest tak, że nie opowiemy o nich dlatego, że nie interesuje nas genialna twórczość wspomnianych kompozytorów, ale dlatego, że jesteśmy w innym Lipsku, Lipsku na Podlasiu, konkretniej zaś i zgodnie z prawdą na Suwalszczyźnie.
Ale o tym, że powyższe rozróżnienie ma kluczowe znaczenie, jeszcze powiemy. Zacznijmy jednak od tego, co skłoniło nas w ogóle do wyboru tego tematu. Podlaskie funkcjonuje w zbiorowej wyobraźni jako region zasilany naturą. Chyba każdy, kto pomyśli o województwie podlaskim, w pierwszym momencie ma przed oczyma właśnie to. Żubry pośród pierwotnej puszczy, mgły unoszące się nad Biebrzą, wijącą się wstęgę linii brzegowej jeziora Wigry i łąki, na których niepodzielnie królują poczciwe krowy. Te ostatnie, choć udomowione i służące człowiekowi, stanowią piękny łącznik między majestatyczną i odwieczną przyrodą, a człowiekiem właśnie, który pragnie czerpać z natury to, co najlepsze.
Warto wiedzieć, że Podlaskie jest największym w kraju producentem mleka, a sposób, w jaki zorganizowane są nowoczesne farmy, to istny rocket science. I e, jeśli pozwolisz, to w ogóle powiem ci, skąd ten cały rocket science przyszedł mi do głowy. Mianowicie ze dwa lata temu dowiedziałem się, że ciepło krowiego mleka, to no, podczas udoju uzyskane, ono nie jest marnowane. E, to znaczy, mm, no, ciep- mleko jest tak ciepłe, jak ciepła jest krowa, czyli wyobrażam sobie, że krowa ma pewnie trzydzieści coś stopni, pewnie tak jak człowiek, no ale to można <laughs> sprawdzić, ale rzecz w tym, rzecz w tym, że później, kiedy już krowy są wydojone, to trzeba przeczyścić instalację tę dojącą.
Mhm.
No i tę instalację czyści się oczywiście ciepłą wodą, no a woda, żeby była ciepła, trzeba ją podgrzać. No a żeby ją podgrzać, trzeba zużyć prąd albo jakieś tam paliwo, czyli no zwyczajnie zapłacić za to. Dlatego opracowano takie systemy, które pozwalają na to, żeby woda na starcie do grzania już była podgrzana tym ciepłem oddanym z mleka. Więc możesz sobie wyobrazić taką sytuację, w której ta woda no, na starcie ma no, trzydzieści stopni na przykład, plus minus.
Mhm.
No to są tam pewne utraty różne po drodze, ale już pomijając szczegóły. No i dzięki temu mniej ją dogrzewasz, mniej zużywasz prądu, no i mniej płacisz. I kiedy się o tym dowiedziałem właśnie ze dwa albo trzy lata temu, to realnie zakochałem się w tej krowiotechnologicznej opowieści.
Okej, mówisz o nowoczesnych technologiach, ale wróćmy do korzeni. Jeśli możesz, to wytłumacz proszę naszym słuchaczom, I zróbmy taki mały porządek w głowie i właśnie ułóżmy na odpowiednie półki te pojęcia, czym jest Podlasie, czym jest województwo podlaskie.
No, to jest dość złożona sprawa, znaczy można się pomylić. I Podlasie jako rozległy region historyczny obejmuje swoim zasięgiem nie tylko część województwa podlaskiego dzisiejszego, ale też no, jednostki ościenne, to znaczy się rozciąga i na wschodnią część województwa mazowieckiego, i na północną część województwa lubelskiego. Natomiast z drugiej strony, to jest bardzo ważne, w granicach współczesnego województwa podlaskiego leży nie tylko spora część historycznego Podlasia, no ale też troszkę Mazowsza oraz Suwalszczyzny. No i co też bardzo ważne, stolicą dzisiejszego Podlasia jest prężnie rozwijający się Białystok, natomiast gdybyśmy myśleli o tym historycznym Podlasiu, to wówczas ośrodkiem władzy był Drohiczyn. Jak zatem widać, Podlasie nie jest synonimem podlaskiego, no a żeby unikać nieporozumień i też żeby zwyczajnie nie narazić się miejscowym, którzy, którzy to rozróżnienie mają porządnie opanowane i ono jest dla nich żywe i czytelne, warto jest nadać właściwe znaczenie odpowiednim słowom.
Wiemy, gdzie jesteśmy, różnice zostały wyjaśnione, zacznijmy zwiedzanie. Naszą wizytę w województwie podlaskim zaczynamy od spaceru po Lipsku w powiecie augustowskim. To miejsce dość niezwykłe, ponieważ na żywym przykładzie pozwala przyjrzeć się rzeczy, o której już kilka razy wspominaliśmy. Temu mianowicie, że miasto jest tworem celowym i zakłada się je po coś konkretnego. Inną sprawą jest fakt, czy zamierzenia twórców i założycieli zostają w ogóle finalnie zrealizowane. Stefan Batory, który jest odpowiedzialny za założenie Lipska, miał nader ambitne plany. Mówiło się nawet, że chce uczynić z niego drugi Lipsk handlowy, co było wyraźnym nawiązaniem do kupieckich i targowych tradycji wielkiego miasta o tej samej nazwie.
Fajnie, że powiedziałeś o tym, że miasto jest instrumentem polityki władzy państwowej. Jeśli chodzi o Lipsk, to pierwsze wzmianki o nim, wówczas jeszcze wsi nazywanej Wolą Lipską, znajdujemy pod rokiem tysiąc pięćset trzydziestym trzecim. Można również powiedzieć, że pierwszym, no, w przestrzennym tego słowa rozumieniu zabiegiem, który miał nadać Lipskowi jego przyszły miejski charakter, była reforma rolna zwana pomiarą włóczną. Wówczas bardzo rozproszoną zabudowę wsi zwyczajnie uporządkowano, no i zamknęła się ona w ramach zwartej ulicówki, której osią była prawdopodobnie dzisiejsza Aleja Czterechsetlecia. I wówczas też uporządkowana, ale ciągle jeszcze spokojna wieś zaczęła czekać, można powiedzieć, na to, kiedy wybije jej czas, to znaczy kiedy zacznie się pięć minut przyszłego wielkiego miasta, co miało nastąpić już niebawem, gdy o Lipsku upomniała się międzynarodowa polityka i historia przez wielkie H. W latach tysiąc pięćset pięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt trwała wojna między Wielkim Księstwem Litewskim oraz Cesarstwem Moskiewskim, a podczas tych zmagań wojska moskiewskie zajęły między innymi Połock, Narwę oraz Dorpat. Iwan czwarty Groźny na chwilę powstrzymał swój apetyt, przyglądając się rozwojowi sytuacji po bezpotomnej śmierci Zygmunta Augusta i wówczas nawet planował wystawić własną kandydaturę do objęcia tronu polskiego, względnie zaproponować na to stanowisko swojego syna Fiodora. Ostatecznie jednak tron polski objął Stefan Batory, No, któremu można powiedzieć od samego początku trochę nie szło, ponieważ zaangażowany był w wojnę z Gdańskiem. No i te problemy Stefana zachęciły Iwana do tego, aby w kwestiach terytorialnych poczynać sobie nieco śmielej. Wojska moskiewskie wkroczyły wówczas do Inflant. To natomiast zmusiło Stefana Batorego do zdecydowanej odpowiedzi i odsieczy. Stefan odbił Połock i Inflanty, a w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym ruszyła zwycięska wyprawa na twierdzę Wielkie Łuki. No i pewno mógłbyś zapytać, co wspólnego z tym wszystkim ma nasz Lipsk.
Mhm.
A mianowicie to, że szlak, którym ciągnęły wojska Batorego, przebiegał między innymi przez okolice wsi Wola Lipska. Stan ówczesnych dróg był to katastrofalny, to, to chyba eufemizm mimo wszystko, mimo, mimo, mimo tego, że to słowo mocne, to jednak eufemizm. Można w zasadzie powiedzieć, że dróg to, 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 nie, to nie było, tak, to nie było.
Prawie nie było.
Dlatego transport szedł no, między innymi szlakami rzecznymi, Narwią, następnie zaś Biebrzą. No a wówczas ci dzielni wojacy wraz z całym zapleczem logistycznym, sprzętem schodzili na ląd, by dotrzeć do Grodna, gdzie z kolei korzystali z komfortu, jaki dawał im spławny Niemen. No i właśnie znaczenie tego miejsca, w którym już niebawem miało powstać miasto, musiało przekonać Batorego do tego, by nadać osadzie prawa miejskie. ósmego grudnia tysiąc pięćset osiemdziesiątego roku Lipsk został zaszczycony przywilejem lokacyjnym, który rękoma samego monarchy wystawiono w okolicznym Grodnie.
Wspomniałeś o tych drogach, których nie było i o tej spławności rzek i przemieszczaniu się głównie rzekami. Jak sam dobrze wiesz, to właśnie od tego czasu herbem miasta stał się statek, który po dziś dzień przypomina o portowych i handlowych planach, jakie względem Lipska miał sam Batory. Planach, które, co tu dużo mówić, zwyczajnie nie wypaliły.
Wiesz, że kiedy przyglądałem się temu herbowi, tak się bardzo umiarkowanie znam na statkach, no w zasadzie to się w ogóle nie znam, ale mam tam jakieś skojarzenia. Kiedy się temu statkowi przyglądałem, to w, w pierwszej chwili myślałem, że to jest herb jakiegoś hanzeatyckiego miasta. Bo on mi wyglądał na jakąś kogę, albo jakąś holkę, albo coś w tym guście. I, I to też interesujące, skąd konkretny krój tego akurat tej jednostki pływającej, a nie innej.
No i,
Może lipszczanie wiedzą i nam powiedzą.
no ale wróćmy do tego pytania, które padło przed chwilą. Dlaczego plany Batorego nie wypaliły i dlaczego Lipsk nie urósł? Jak sam dobrze wiesz, kariery miast, podobnie jak i ludzi, zależne są od wielu splotów wydarzeń, czasami nawet przypadku. Wszyscy znamy przecież jakichś utalentowanych malarzy, pracowitych przedsiębiorców lub też obiecujących sportowców, którzy, no co tu dużo mówić, nie osiągnęli sukcesu. W przypadku Lipska go zabrakło. Śmierć wielkiego protektora w osobie Stefana Batorego doprowadziła do wyboru nowego monarchy, co z kolei zmieniło w ogóle wektory polityki zagranicznej, a wielka historia w jej łaskawym wymiarze odwróciła się od miasta. Lipsk dotykały co rusz nowe nieszczęścia, z których największym były łupieżcze przemarsze Szwedów podczas słynnego potopu. No dość powiedzieć, że przy rynku ostała się tylko jedna chałupa.
No i wiesz, pewnie znajdą się tacy, którzy zaraz powiedzą, że potop to jest wygodna wymówka.
Ale trzeba pamiętać, że wydarzenia wojny ze Szwedami odcisnęły naprawdę gigantyczne piętno na stanie gospodarki ówczesnej Rzeczpospolitej. No i potop naprawdę doprowadził do upadku dziesiątki miast i miasteczek. To jest, to jest takie nieszczęście, bo wiesz, że my o potopie, my o potopie to mówimy, no właśnie, myśląc o nim przez pryzmat jakichś wyobrażeń ukształtowanych przez literaturę piękną, to tamto, wamto, to tam było dawno temu, nikt nie pamięta i tak dalej.
Mhm.
Natomiast to było nieszczęście chyba nawet nieporównywalne z drugą wojną. Znaczy ta druga wojna, która jest do tej pory, daj Boże, najgorszym, co nas spotkało, ona chyba nie była aż tak straszna, jak to, co się działo w czasie potopu.
Można nawet powiedzieć, że potop jest swego rodzaju papierkiem lakmusowym miejskości przez to wielkie M. Przecież podniosły się po nim i to nie bez trudu, jedynie naprawdę duże i prężne ośrodki.
To prawda, bo w wypadku rzeczywiście tych największych miast, które może nawet moglibyśmy nazwać metropoliami, mimo znaczącego spadku liczby ludności, mimo znaczących zniszczeń, coś tam jednak dało się wyratować, no nie? I ta sytuacja, i ta sytuacja w końcu zaczęła biec we właściwym kierunku. Natomiast y, nawet miasta spore, no średnie spore, takie na przykład jak Grudziądz, bardzo, bardzo wiele lat, może nawet dziesięcioleci miały gigantyczny problem po, po, po katastrofie szwedzkiej, po potopie. No, wszyscy znamy te opowieści właśnie o tym, że przez centrum miasta po rynku to beztrosko hasały sobie świnie na przykład. I, i to tylko, to tylko pozornie brzmi humorystycznie, bo stan naszej sieci, sieci miejskiej, gospodarki, jak już zresztą wspomnieliśmy, był po prostu katastrofalny.
No był bardzo duży problem.
To wszystko było wywalone kołami do góry.
Mówisz o Grudziądzu, a co tu dopiero mówić o o wiele mniejszym od niego Lipsku. Inna sprawa, że lipscy mieszczanie nie potrafili sprostać wyzwaniom i obowiązkom, które na nich nałożono. Nie pobudowali portu i grobli, nie byli też w stanie utrzymać dróg w należytej kondycji, co zapewniłoby właściwą komunikację również w deszczowe i błotniste pory roku.
Chociaż może wiesz, może z drugiej strony dobrze, że nie podołali, bo, bo może przestrzeliliby inwestycyjnie. Jest zupełnie prawdopodobne, że, że pobudowaliby całą infrastrukturę, o której wspominasz, no a i tak śmierć króla, i, jasne, i tak śmierć króla sprawiłaby, że, no, no, że tyle, no nie?
A miasto zostałoby ominięte. Mhm.
Więc może, może koniec końców dobrze wyszło. Dla kieszeni ówczesnych Lipszczan.
O tym, jak wiele zależy od szczęśliwego splotu okoliczności, przekonuje też niezrealizowana koncepcja, którą wcielono w życie w sąsiednim mieście. Mam tutaj na myśli drogę wodną znaną szerzej jako Kanał Augustowski, a planowanej z początku w nieco innym przebiegu. W roku tysiąc osiemset dziesiątym warszawski adwokat pan Święcicki złożył na ręce ministra spraw wewnętrznych memoriał, w którym postulował połączenie wodne między Biebrzą i Niemnem. No i właśnie kanał miał rozpoczynać się w Lipsku, biec przez Haciłówkę, Wołkuszankę i Czarną Hańczę, po czym miał łączyć się z Niemnem w okolicach Grodna. Kiedy doszło już do właściwych przymiarek pod inwestycje, Ignacy Prądzyński również rozważał poprowadzenie kanału tą drogą, Zrezygnował jednak z Lipska ze względu na brak większego zbiornika wodnego. No i właśnie tutaj pojawia się Augustów, który wygrał tę partię w walce o lepszą przyszłość dla tego regionu. No i gdyby tego było mało, to szczęście już kompletnie odwróciło się od miasta, ponieważ na mocy ukazu carskiego z czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku Lipsk utracił prawa miejskie, odzyskując je dopiero całkiem niedawno, bo w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim.
Inna sprawa, że w sześćdziesiąte lata dziewiętnastego wieku nie tylko Lipsk, ale też cała masa innych miast utraciła prawa miejskie. To był po prostu trend no, wpisujący się w represje popowstaniowe. No a mówię o tym dlatego, żeby zaraz nasi słuchacze nie pomyśleli sobie, że w Lipsku to nic nigdy i nikomu nie szło. No bo, bo też mam wrażenie, że zaczęliśmy, zaczęliśmy w taki sposób, jak chcielibyśmy się znęcać albo wyżywać na tym mieście, co w ogóle nie jest naszym celem.
Co nie jest naszym celem.
Chodzi raczej o to, żeby, żeby zwyczajnie pokazać, że łaska pańska na pstrym koniu jeździ. To znaczy naprawdę, o czym ty już kilkukrotnie wspomniałeś, na, na ten finalny sukces i karierę ośrodka składa się cała masa okoliczności, często bardzo trudnych do przewidzenia. I żadne miasto, nawet to w pełni kwitnące, żadne z dzisiaj w pełni kwitnących miast, żaden Nowy Jork, Londyn, żadne inne wielkie miasto nie może być w stu procentach pewne jutra tak naprawdę. W tym zestawieniu potęgi odchodzą w niepamięć, w okamgnieniu niekiedy nawet, ustępując miejsca miastom, o których wczoraj nikt nawet jeszcze nie słyszał.
Dość wspomnieć tutaj na przykład Wenecję, emporium o ogromnym wpływie i zasięgu, które dzisiaj liczy sobie no, tylu mniej więcej mieszkańców co Radom czy Kielce, no, a oddziałuje na resztę świata jedynie na polu turystyki i zbiorowej wyobraźni.
No właśnie, to też można by zadać pytanie, czy jedynie, bo oddziaływanie na polu zbiorowej wyobraźni jest ogromnym, ale na pewno nie jest to oddziaływanie polityczne tego rodzaju, jakie miała Wielka Wenecja.
Jest dość dużym polem.
Mówiliśmy o tym, że, że te miasta, te, ci, ci przyszli gracze w tych, w tych ważnych partiach pojawiają się niekiedy znikąd i nagle. I rzeczywiście można mieć wrażenie, że dawniej było podobnie. Słyszymy przecież o chińskich miastach, które dosłownie w trzy tygodnie wyrastają na pustyni i no i tyle. I, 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 to, i to, to są również rzeczy, które należy brać pod uwagę, aby zbyt y, srogo nie oceniać tego, co miało miejsce w Lipsku.
Z drugiej strony, przytaczając tą całą historię Lipska, chcemy zwrócić uwagę na to, że gdyby nie te wydarzenia, gdyby nie śmierć Batorego na przykład, mogłoby się okazać, że to naprawdę by było dziś bardzo duże miasto. I kto wie, może nawet konkurujące z Białymstokiem.
No, może konkurujące z Grodnem, a może wręcz przeciwnie, gdyby na przykład Grodno nie odpadło, to gdyby Grodno nie odpadło na drugą stronę granicy, to może Lipsk stanowiłby po prostu jakieś takie do, dobrze sprzężone z Grodnem przedmieście, czy, czy nawet może i, i część miasta, chociaż nie wiem, czy to nie odrobinkę za daleko.
A może tak, bo Grodno jest bliżej.
W każdym razie to też w historii Lipska ma istotne znaczenie, że ten kontekst, względem którego on był orientowany, zniknął. E, to znaczy, wiesz, tak, tak długo...
No bo przed, przedmurze Grodna tak naprawdę.
Tak, no tak długo, póki Lipsk był, był, był rzeczywiście blisko miasta, tak długo ten mikrokosmos miejscowy miał właściwe centrum, no nie? A, a, a kiedy te sprawy uległy, uległy zmianom, to, no to Lipsk okazał się leżeć bardzo daleko od wszystkiego.
Mhm.
No i, i, i to również wpłynęło na niego. Znaczy po raz kolejny zauważ, Mało w tym winy miejscowych, dużo w tym winy wielkiej międzynarodowej polityki.
Skoro pogadaliśmy sobie o wielkiej polityce i jesteśmy w Lipsku, pora na zwiedzanie, powiedzmy, co warto tutaj zobaczyć.
Pewno pierwszą rzeczą, na którą zwrócisz uwagę, będąc w Lipsku, będzie kościół Matki Bożej Anielskiej. I nic dziwnego, bo to jest naprawdę majestatyczny, wielki budynek górujący nad całym miastem, widoczny z bardzo daleka. To dzieło Adama Piotrowskiego, architekta, który no, zaprojektował też kościoły w innych miastach, między innymi w Sztabinie, między innymi w Augustowie. Wydaje mi się, że w Siedlcach też coś projektował, bo on chyba z Siedlec pochodził. Kościół zbudowano w latach tysiąc dziewięćset sześć do tysiąc dziewięćset czternaście, po czym już o kilka lat później trzeba było go odbudowywać ze z, z wojennych zniszczeń. No i moglibyśmy powiedzieć, że znowuż wielka polityka, znowuż wielkie międzynarodowe uwarunkowania upomniały się w tym, w tym negatywnym rozumieniu o, o nasze miasto. Okazała budowla, choć nie stoi w miejscu wcześniejszej, jest spadkobierczynią tradycji parafialnej zapoczątkowanej jeszcze przez wielkiego i tak dla miasta ważnego Stefana Batorego, który lokując miasto zadbał też o potrzeby duszpasterskie jego mieszkańców. E, najcenniejszym zabytkiem wnętrza kościoła jest natomiast obraz Matki Bożej Bazylianki, e, nie tylko starszy od dzisiejszej świątyni, ale też w ogóle starszy od miasteczka.
Mówiąc o mieście, trzeba również pamiętać, że zabytkiem, chociaż może trudnym do podziwiania z poziomu ulicy, jest układ przestrzenny Lipska, w którym ukryty jest zamysł samego króla Stefana. I to fascynujące, że nawet jeżeli miasto zostanie totalnie zgładzone, zrównane z powierzchnią ziemi, to i tak zachowuje się właśnie zabytek w postaci układu przestrzennego miasta, co miało miejsce na przykład w Elblągu, o którym żeśmy już opowiadali.
Prawda? W ogóle jest coś, jest coś fajnego w tej technologii współczesnej, bo zauważ, że nam lat temu, tam jeszcze, nie wiem, piętnaście może, żeby robić jakieś ujęcia lotnicze, to trzeba było policyjny <laughs> helikopter albo nie wiadomo co jeszcze, albo jakąś stra- strażacką drabinę. Dzisiaj można polatać sobie dronem i zwyczajnie zobaczyć ten zabytek w postaci układu przestrzennego. W ogóle na stronie, na stronie Lipska, na, na, na oficjalnej stronie miasta jest taka panoramka do obejrzenia. Grana z drona chyba, tak mnie się zdaje. Polecam tam zajrzeć, bo, bo, bo to pozwala wyrobić sobie pojęcie o mieście i wyobrażenie o jego skali, no i o tym, jak ono w ogóle wygląda.
Okej, wspomniałeś kościół, wspomnieliśmy, że miasto samo w sobie jest zabytkiem i ten układ przestrzenny. To co dalej?
No, skoro, skoro kręcimy się wokół spraw kościelnych, no to o, myślę o największej, najważniejszej parafiance lipskiej, można by ze dwa słowa powiedzieć. Myślę teraz o błogosławionej Mariannie Biernackiej. To jest kobieta, którą można uznać za patronkę teściowych. To jest pani, która bardzo tragicznie skończyła, poniosła męczeńską śmierć w, w Naumowiczach koło Grodna w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku.
A umarła oddając życie za swoją ciężarną synową. Kto zatem ma dobrą teściową, no sądzę, że mógłby za pośrednictwem błogosławionej Marianny serdecznie za nią podziękować. Natomiast kto ma gorszą teściową,
Ale to jest przecież niemożliwe.
no to, to prawda, to jest niemożliwe, te wszystkie popularne dowcipy to jest czysta złośliwość i tyle.
Ale zostawmy teściowe i idźmy dalej. Jest jeszcze jeden zabytek, który koniecznie trzeba zobaczyć, będąc w Lipsku. To rzecz będąca dużym unikatem i wielkim kapitałem turystycznym. Mowa o fortyfikacjach tak zwanej linii Mołotowa. Skromniejsze pozostałości tego typu umocnień można odnaleźć również w rejonie Przemyśla i Brześcia, zaś w okolicach Lipska jest ponoć przeszło osiemdziesiąt takich schronów. Są one o tyle interesujące, że prezentują nie tyle różne typy, ale też zróżnicowany stan zachowania i wykończenia. Zachowały się bowiem obiekty w kilku stadiach budowy. Grodzieński rejon umocniony, którego częścią jest lipski odcinek, był elementem wielkiego kordonu, który chronił Z S R R od zachodu, a ciągnął się od Bałtyku aż w okolice Przemyśla.
Dziękujemy Wam za dzisiejsze spotkanie. Zanim wysłuchacie do końca, pamiętajcie, aby dać znać w komentarzach, co sądzicie o dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie też o subskrypcji, pomoże nam to walczyć ze sztuczną inteligencją.
Zajrzyjcie też na naszą stronę podcast miastowy kropka p l, gdzie znajdziecie artykuł i zdjęcia do dzisiejszego odcinka. Do usłyszenia w najbliższą niedzielę.
Paweł Kamiński
i Artur Dobiegała.
Jak już wiemy, w naszym Lipsku nie tworzył Jan Sebastian, natomiast urodził się tutaj inny znany i popularny muzyk, Janusz Panasewicz. Gdyby jednak Bach wybrał się w tę stronę, a na dodatek spotkał tutaj Händla, mogliby wybrać się na kolację złożoną z samych jajek.
Można zapytać, skąd ten pomysł? No ano stąd, że dumą Lipska jest Muzeum Pisanki, a żadne jajko nie jest przecież tak smaczne jak to, które wcześniej pięknie ozdobiono.
Jest nawet szansa, że panowie zdobiliby je na cztery ręce.